Zapiekanka z makaronem, z, z kurczakiem stanie się właśnie takim no, daniem pożywnym, a potrzebujemy makaron orkiszowy na początek, czyli makaron orkiszowy i tutaj proponuję użyć, można oczywiście samemu wykonać jakieś tam w kształcie i w grubości, które Państwo lubicie i jak najbardziej do samodzielnego wykonania, ale proponuję, żeby to był taki nie cieniutko pokrojony, tylko typu świdry, rurki, jakieś muszle, takie radiatory, grubszy makaron i oczywiście ugotować. Ja ugotować taki makaron, powiedzmy opakowanie to jest czterysta gramów makaronu, y, ugotować y, al dente, niech troszeczkę zostanie, mamy przygotowany makaron. I dalej podam może składniki. Jedna cebula, dwa ząbki czosnku. Proponuję dać, jeśli mamy. To już są takie rzeczy, no nie, w recepturach jednak powinna być taka konkretna propozycja. To tak, jeden pomidor, kilka pieczarek, pęczek albo takie pół pęczka szczypiorku. No i teraz jawi się nas kurczak, taka jedna podwójna pierś z kurczaka, to będzie dobrze. Oczywiście bertran, galgant, hyzop, nasza przyprawa, ta hildegardowa mieszanka. Będzie potrzeba jeszcze kilka łyżek mąki orkiszowej, olej słonecznikowy albo masło i to są przyprawy wszystkie. No, można jeszcze mieszankę przypraw z kozieradką, bo tu będzie ser. I teraz właśnie tak, makaron został ugotowany, a nasz kurczak, który, który należy umyć oczywiście i kroimy na małe kawałki. Dodajemy do tego kurczaka czosnek, nawet może ja podałam jeden, ale tu może być dwa, trzy, trzy ząbki czosnku, nawet dwa, trzy, tak. Dodać ten zgnieciony czosnek, dodajemy przyprawy i obsypujemy taką niewielką ilością mąki orkiszowej. I teraz rozgrzewamy masło, no bo to tak masło zawsze oddaje smak i myślę, że spokojnie użyjemy tutaj to masło, bo też może być ten olej słonecznikowy i ten obsypany tą małą ilością mąki orkiszowej kurczak obsmażamy. Delikatnie obsmażamy na rozgrzanej patelni, uzyskujemy złoty kolor. I teraz do tego makaronu, który został ugotowany, dodajemy ten nasz kurczak i dodajemy te nasze warzywa. Warzywa właśnie, jeśli użyjemy i wspomniany pomidor, i pieczarek, i czos, i ten szczypiorek, możemy wcześniej oczywiście pokroić i lekko rozgrzać na rozgrzanym tłuszczu, wrzucić cebulę, czosnek, właśnie ten pomidor i pieczarki i tak delikatnie z jakieś dziesięć, piętnaście, nawet do dwudziestu minut na małym ogniu, żeby nam się też te warzywa wypuściły soki, lekko zostały już tak, tak zwanie obrobione, tak? I mamy teraz przygotowane tutaj warzywa, tu przygotowany już kurczak, który został już dodany do tych, do tego makaronu i wszystko razem należy wymieszać. I teraz, jeśli trzeba, to jeszcze dodajemy sobie troszkę soli, pieprzu, te przyprawy, jeśli były jeszcze mało wyraźne, i należy to wszystko jeszcze posypać odrobiną startego sera i włożyć do rozgrzanego piekarnika, który był taki gdzieś w stu osiemdziesięciu stopniach rozgrzany, na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Tak wystarczy, ponieważ te produkty zostały już przygotowane, ugotowane, tak więc taka ilość czasu nam wystarczy, żeby zapiec tą naszą zapiekankę. I tak jak dzisiaj właśnie jest zapiekanka z makaron, który ma swoją wartość, tak, jest makaron makaronem orkiszowym, jest kurczak, a te warzywa, które dzisiaj dodaliśmy, to jest taka na bogato, możemy powiedzieć, zapiekanka. Natomiast możemy ograniczyć oczywiście ilość tych warzyw i wtedy mamy tylko kurczak, powiedzmy cebula, czosnek i to zapiekane wszystko, tak? A możemy z kolei zrobić sobie taką zapiekankę właśnie z samymi warzywami, czyli makaron, warzywa i posypane tym serem i zapie- zapiekane. My to bardzo często robimy w domu, albo też to jest taki pomysł właśnie na to, żeby no, kurczak się pojawia w naszych, naszych domach, makaron też, ale czasem takie właśnie połączenie, a też dla tych naszych niejadków, ja zawsze też myślę o tych naszych dzieciach, czy może osobach takich bardzo z jakiegoś powodu dość wybrednych, w takim, takim sięganiu do potraw, niech będzie to takie słowo, to myślę, że to będzie taką zachętą. To jest kolorowe, smaczne, lekko strawne, mimo obecności też tego sera, bo jest tam kozieradka, nasze przyprawy, galgant, bertram, więc to wszystko udaje się tak połączyć, a jednak nie ma takiego odczucia ciężkiego po zjedzeniu takiej potrawy. Także to takie właściwie uporządkowanie, ale no, muszę powiedzieć, że to bardzo dobrze smakuje też, kiedy pojawiają się goście, jest dobre danie, nawet do takiego podania, gdzie chcemy jakoś szczególnie zauważyć tą <laughs> obecność gości i podać coś dobrego w naszym domu. Więc zapiekanka orkiszowa z kurczakiem.